Ładnie. Dobrze, dobrze.
Ale od razu mi się ciepło zrobiło.
Prawda?
O matko. Nie no.
No jeszcze ze trzy obroty.
Podziwiam was, chłopaki.
No dobra, może wyciągnąć.
<laughs> O kurczę, nie no. Nie dam, nie wyciągnę tego.
No słabo.
No słabo, no.
Słaba jestem, co?
O.
Nie.
No daj jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, nie wyciągnę.
O, ostatni raz, no dawaj. Ostatnia próba.
Masakra. Nie, nie da rady.
No pan na to, panie Janie. Polecą głowy, co?
<laughs> Nie skomentuję może.